Młodzi ludowcy, proszę.
Panie <clears throat> pośle, kiedyś tuż po wyborach popełnił pan taki wpis na swoim blogu, w którym podzielił pan partie na polskiej scenie politycznej na trzy grupy. Na partie zachodnie, tam Platforma, Nowoczesna, Razem, na partie polskie, KNP, Korwin, Ruch Narodowy, nawet PSL się tam znalazł. Natomiast partią prorosyjską określił pan PiS. Dość przewrotnie, bo chodziło panu o to, że partie zachodnie kierują się interesami, partie polskie starają się wyważyć interes i emocje, a partie rosyjskie, tutaj Prawo i Sprawiedliwość, kieruje się tylko emocjami. I teraz jest pytanie, jak po roku rządów tej partii rosyjskiej, tej partii, jak pan to kiedyś nazwał, komunistów z krzyżami w zębach, pan określa polską pozycję na arenie międzynarodowej, do czego to może doprowadzić? Taka polityka zagraniczna, kiedy staramy się skonfliktować z całym światem, no i z tego nie mamy nic.
To już wszyscy mówią w tej chwili, że PiS uprawia politykę w stylu rosyjskim i no coś w tym jest. To są w końcu moje słowa, prawda? Więc coś w tym musi być. Natomiast mamy, to jest bardzo ciekawe, bo Rosjanie są tak dość ksenofobiczni i PiS też jest ksenofobiczny oczywiście, na wzór rosyjski. No, że się kłócą między sobą, to wiadomo, że Chiny za Mao Tse-tunga i komuniści w Moskwie też się kłócili między sobą, prawda? Więc to są takie kłótnie. Natomiast to było bardzo niebezpieczne. Gdyby dalej rządziła pani, gdyby rządziła ten obóz pani Clintonowa, której ludzie dalej są w Departamencie Stanu, prawda? Prowadzili politykę amerykańską, to byśmy naprawdę, bo to jest wyjątkowa synergia. To Amerykanie dążą do wojny, a Polacy jeszcze ich podbechtywali do tej wojny z Rosją.
A co pan sądzi o takich słowach, jak tutaj na pana miejscu niespełna pół roku temu siedziała pani posłanka Krupka i powiedziała, że wybory w Stanach Zjednoczonych wygra dżuma albo cholera. Czy pan uważa, że taki styl w ogóle uprawiania polityki zagranicznej to jest styl normalny?
To znaczy problem polega na tym, że w Ameryce panuje demokracja.
To jest...
Ameryka była krajem rządzonym dosyć dobrze, bo tam byli ludzie dość wyjątkowi. Tam ludzie, którzy uciekli, prawda, z powodów ideałów i oni budowali tę Amerykę. No niestety po 200 latach diabli to wzięli. Podobnie w Atenach. W Atenach też demokracja przetrwała 200 lat. Rzeczpospolita Polska, jak przekształcono potężne, wspaniałe Królestwo Polskie, Wielkie Księstwo Litewskie, w tak zwaną Rzeczpospolitą, obojga narodów, to też upadła po 200 latach w korupcji, w głupocie przerażającej. Każda demokracja tak musi się skończyć, prawda? I Ameryka, to co pan widzi, następna para prezydentów będzie jeszcze głupsza. Będzie pewno startował jakiś Bernie Sanders albo inna Żydokomuna z Galicji. Przecież to jest pan Bernie Sanders.
Ja pytałem bardziej o kontekst Polski.
Pan Bernie Sanders Który mało co nie został prezydentem, bo gdyby wygrał z panią Clintonową, już wygrywał potem każde prawybory wygrywał. I wygrałby z panem Trumpem, bo nie wisiały na nim tam żadne, prawda, tam z zaszłości serwery i tak dalej. Przecież to jest normalna, taka XIX-wieczna Żydokomuna, która tak jak Trocki czy inni. To jest autentyczna Żydokomuna. I taki człowiek mógł zostać prezydentem Stanów Zjednoczonych. Takie są skutki demokracji. Przecież w normalnym ustroju taki pan Obama byłby nadzorcą na plantacji niewolników, prawda?